Cześć! Dosłownie godzinę temu miałem przyjemność zamknąć kurs programowania. I to była moja motywacja do nagrania tego vloga. Posłuchajcie, co się stało. W trakcie, kiedy zakończyliśmy kurs świetną imprezą pożegnalną, zdjęcia z tej imprezy masz na moim Instagramie, poszliśmy na część taką mniej oficjalną. I na tej części mniej oficjalnej padło jedno moje pytanie. Co się stało, że akurat wybrałeś ten kurs, a nie na przykład inny? W odpowiedzi usłyszałem, że ponieważ kursy były podobnej, w podobnej cenie, jednak ten kurs miał znacznie więcej godzin. Dlaczego? Dlatego to przeważyło, że wybrałem właśnie ten kurs. Jakie wielkie było moje zdumienie. Od razu zadałem pytanie, no ale wiesz, że długość kursu nie ma tu żadnego znaczenia. To nie zawsze oznacza, że kurs, który jest dłuższy, jest lepszy. I wtedy usłyszałem odpowiedź. Tak, wtedy właśnie tego nie wiedziałem. Dzisiaj już to wiem. Dlatego też nagrywam ten odcinek, głównie dlatego, żeby podać Ci kilka tipów, jak efektywnie uczyć się programowania, nie tracąc przy tym czasu i przede wszystkim obalam mity. Zapraszam! Sztuczek na temat efektywnej nauki programowania mógłbym Ci sprzedać naprawdę bardzo wiele, ale dzisiaj opowiem Ci tylko i wyłącznie o trzech. Nie dlatego, że chcę mieć materiał na kolejnego vloga, czy w ogóle chcę coś przed Tobą ukryć. Głównie dlatego, że liczy się prawidłowe porcjowanie informacji. I to jest punkt pierwszy. Powinniśmy zawsze dbać o to, aby przyswajać wiedzę w określonym czasie, w małych porcjach. I tutaj podam Ci od razu przykład. Kiedy sam byłem studentem, chodziłem na cykliczne konferencje, które odbywały się co roku. Co roku był zapraszany ten sam wyśmienity prelegent, który miał ogromną wiedzę. Miał ogromną wiedzę i tylko czterdzieści pięć minut na jej przekazanie. Co się działo na jego prelekcjach? Otóż pędził tak z materiałem, pędził tak z live codingiem, pędził tak z prezentacją, że nie było sposób za nim zadążyć. Razem z kolegami wychodziliśmy z jego prelekcji z mniejszą ilością zdobytej wiedzy niż z, prelek- z prelekcji innych prelegentów, którzy byli mniej zaawansowani merytorycznie, ale za to mieli bardziej poukładaną prezentację i lepiej porcjowane informacje. Kolejna rzecz. Skup się tylko i wyłącznie na jednym materiale. Zainwestuj w kurs lub książkę, wybierz tą formę, która najbardziej Ci sprzyja, najbardziej Ci się podoba, która jest dla Ciebie najbardziej wartościowa i przerób ją do końca. Nie ma sensu kupowania wielu książek, które mówią o tym samym materiale. Na dobrą sprawę mam tu dwie książki do Springa. Pokrywają się w osiemdziesięciu procentach, jeżeli chodzi o wartość merytoryczną. Pytanie, jeżeli książka zajmuje w przeczytaniu około trzech miesięcy, to czy warto stracić sześć miesięcy łącznie, aby zdobyć tylko i wyłącznie dwadzieścia procent informacji więcej?
Nie ma sensu. Dlatego też znacznie bardziej zachęcam Cię do tego, aby zainwestować w jeden materiał i przerobić go od deski do deski do samego końca. I tutaj też polecam zapytać kolegi programisty o to, jaki materiał jest dobrze wybrać, żeby tuż przed zakupem danego materiału, żeby sprawdził jego wartość merytoryczną, czy rzeczywiście ona Ci pomoże. Tutaj też w wielkiej mierze tyczy się to Ciebie. Musisz się zastanowić, czy osoba, która przekazuje Ci te informacje, jest dla Ciebie atrakcyjna, czy Ci się podoba, czy styl mówienia, czy styl przekazywania informacji jest dla Ciebie odpowiad- odpowiadający. Jeżeli tak, to wybierz tą osobę i przeanalizuj jego materiał od początku do końca, nie rozpraszając się bez potrzeby na kolejne materiały, żeby kupować jednocześnie kilka kursów, kilka książek. No nie ma sensu. Zachęcam Cię do zakupu jednego materiału, który bardzo dobrze przerobisz. Rzecz trzecia. I teraz przedstawię myśl, którą przedstawiłem na samym początku tego materiału. Czemu przeważnie krótkie materiały są lepsze od tych długich? I tu podam Ci dwa powody. Po pierwsze, jeżeli uczymy się czegoś powierzchownie, może nie tyle powierzchownie, ale nie wdajemy się w szczegóły, to szybciej jesteśmy w stanie przerobić dane zagadnienie, dany materiał. Wówczas mamy szerokie spektrum wiedzy na temat danego omawianego zagadnienia. Jeżeli interesują nas szczegóły, to możemy łatwo do nich przejść, łatwo do nich się w nie zagłębić. Natomiast kiedy czytamy od razu publikację, gdzie ma szczegóły na temat danego zagadnienia, no to ta publikacja często uczy nas rzeczy niepotrzebnych, takie, które nas nie interesują, nie przydadzą się. Dlatego powinniśmy skracać, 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 po to, aby dostać się do tych najistotniejszych dla nas informacji. Druga rzecz. Przytoczę Ci pewną sytuację, którą zaszczepił we mnie mój profesor od matematyki dyskretnej za czasów, kiedy sam byłem studentem. I teraz, kiedy sam jestem wykładowcą, kiedy sam publikuję i sam czytam wiele publikacji, zauważam, że mój profesor miał rację. Co to była za tajemnica? Posłuchaj. Jest maturzysta, który przygotowuje się do matury z matematyki. Widzi w księgarni dwie książki, które są mu w stanie pomóc przygotować się do matury. Obie kosztują tyle samo. Jedna książka jest cienka, a druga bardzo obszerna. Którą wybierze maturzysta? Wybierze tą, która jest bardziej obszerna, z tego względu, że w tej samej cenie dostarczy mu dużo więcej informacji. Prawda wygląda w ten sposób, że zazwyczaj dobrze przygotowany materiał jest niezwykle skondensowany, bo autor zdaje sobie sprawę, że przedstawić jest tylko sensownie te rzeczy, które rzeczywiście Ci przyniosą wartość, które rzeczywiście Ci się przydadzą, A ten autor, który pisze coś bardzo obszernego, zazwyczaj się uczy danej rzeczy, nie ma rozeznania, nie wie, co jest warto przekazać, więc przekazuje wszystko, co wie, wszystko, co napotka. Warto jest skupić się na poszczególnych materiałach, zazwyczaj dużo krótszych, niż wchodzić w szczegóły z jakimiś większymi. No i tu jest właśnie taki przykład, że długość ma znaczenie. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że im krótsze, tym lepsze, ale nie jest to reguła. Oczywiście nie mówię, że to jest coś, co się sprawdza w stu procentach. Natomiast sam, jeżeli pytasz o moje doświadczenie, doświadczenia osób, z którymi współpracuję, dla których prowadzę zajęcia, to zazwyczaj jest tak, że krótsze oznacza dużo lepsze, bo jest znacznie lepiej przygotowane i dostosowane do potrzeb kursanta. Zwłaszcza, że jeżeli się uczymy, no to musimy brać pod uwagę to, że spada nam koncentracja, nie możemy się tak długo skupić, spada nam motywacja. Przeczytanie naprawdę obszernej książki no jest bardzo męczące i za każdym razem, kiedy wracamy do tej samej publikacji, no to już czujemy po jakimś czasie wypalenie. Dlatego powinniśmy dobrze zarządzać swoimi siłami, które pozwolą nam na dojście do końca. Więc powinniśmy sobie robić mniejsze, szybciej, szybciej stawiać sobie kolejne deadline'y, a takie właśnie krótkie publikacje to umożliwiają, po to, aby zdobyć daną wiedzę jak najszybciej, ale może mniej dokładnie, ale pamiętaj, zawsze do danego zagadnienia możesz wrócić i pogłębić wiedzę w własnym zakresie lub posiłkując się innymi materiałami. A jeśli interesuje Cię efektywna nauka, oszczędzająca Twój czas, to koniecznie sprawdź ten materiał. Tak by the way, czemu nie warto czytać grubych publikacji? No bo często tempo czytania jest mniejsze niż długość życia danej technologii. Ktoś chce pożyczyć książkę? Chętnie pożyczę tą książkę, nawet oddam za darmo, bo nikt, za, nikt ode mnie jej nie chce, e, tylko już nie mam dyskietki. Wybaczcie.